Momencik. Tu pana Sylwka e, nagrywamy. Te masiuszki, te żółte, to tak za sztukę. Co tu mamy tych masiuchów?
Jest y, trzy samiczki i dwóch samczyków.
I po ile tak?
Po stówce za sztukę do zapłaty.
Po stówce do zapłacenia za, za sztukę pan Sylwek poda namiar. Proszę, wy, wy.
sześć, sześć, siedem, trzysta dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt.
Czy pan Sylwek poda namiar? No, to przytrzymam tutaj. Witam na kanale Lotowania Andrzeja i zapraszam na relację z targu w Radomiu. Tu mam takie, proszę zobaczyć, koroniate winery kosmate, łapciate. To jest to samo, zależy w jakiej gwarze mu mówimy. I te winerki to są jakieś parki?
No, co to młode.
To młode, z zeszłego roku, także parki to nie ma, samczyki i samiczki. I w jakiej cenie?
Osiem dych sztuka.
osiem dych sztuka, proszę zobaczyć. Tak wyglądają. A te widymki, czy te czerwone?
sto pięćdziesiąt para.
sto pięćdziesiąt złotych parka. Tutaj ten masiuk ma ładny taki, widzę o prawej, tutaj sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych.
Zapraszamy do kolegi. Kolego, zapraszamy do kogo?
No Marek miał pan.
Do, do Marka tutaj. Do pana Marka i pan Marek tam w tamtym filmie podawał właśnie namiar do siebie. No, tu takie podkije pod tyczkę, ale jaka cena tutaj, tak?
Osiem dyszek.
osiem dyszek. Proszę zobaczyć, jak jaśniaczki się prezentują. Proszę zobaczyć, takie gołębie dzisiaj mamy przy sobocie. Kolega tu ogląda żałobniczka, widzę. Po osiemdziesiąt złotych te jaśniaczki. Tu mamy Budapeszty, ale nie ma właściciela. Też Budapeszciki. Tu mamy takie czepelki, deresz, nie ma kolegi. Tu mam takie bociany, ale mówię, też nie ma kolegi. Tu są wiedeński, widzę, tamty jest Wied... nie, Tipler. Tiplery, Wyśwanczyk i Budapeszciki, ale też nie ma właściciela. Tu mam takie jaśniaczki. Ale koledzy z, yy, z rana to kupują. Też mamy Budapeszcik oznakowany. Wyśwanczyk, widymek. Żałobniczki. Jasne. Tu mamy czajeczka koroniata i, i wywrotka żółta, ale nie wiem po ile. Nagrywamy gołębie pana Mirka. Pan Mirek czyta komentarze pod filmem. Panie Mirku, ten pulsujący czerwony to co to jest?
Samczyk.
I co on kosztuje?
siedemdziesiąt złotych.
Ten widymek żółty kosztuje.
Samczyk. Stówkę.
Tamten żółty kasztanek koroniaty
Samiczka na białym ogonie. czterdzieści złotych.
dwadzieścia złotych. Te wyszwance po,
Samce czerwone, trzy samce, jedna samica, po dwadzieścia pięć złotych.
po dwadzieścia pięć złotych. Pan Mirek czyta komentarze pod filmem. Tu mamy koroniatę widymkę pana Mirka. Wszystkie gołębie nagrywamy. Po ile te widymy?
A to zależy. pięćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści.
Od trzydziestu do pięćdziesięciu, tak bym powiedział. Ceny do uzgodnienia.
O ta para jest czarnych, kosztują dwieście pięćdziesiąt do zapłacenia.
Też do zapłacenia dwieście pięćdziesiąt złotych. Ładne mają łapcie, w ogóle ładne takie, postawne są. Dzióbki mają krótsze takie już.
No.
Ale ten to ma dopiero króciutki dzióbek. Ten. To tak samo jest parka tutaj?
Nie, tu jest akurat dwie samiczki i samczyk.
Nie? Dwie samiczki. I po ile te samiczki te, te takie czarne?
Te samiczki tam po czterdzieści pięćdziesiąt złotych, a ten samczyk sto dwadzieścia.
Po czterdzieści pięćdziesiąt złotych. Tak. Ten sto dwadzieścia, bo widać od razu różnicę. Tu też, też pana Mirka tutaj te
No i tu para, para czerwonych sto sześćdziesiąt złotych.
sto sześćdziesiąt złotych. Dziękuję. Pan Mirek czyta komentarze pod filmem. Takie pawiki mamy ładne tutaj. Te pawiki są wszystkie są ładne, ale te pawiki są w parze.
Nie, nie są dwie samiczki.
Dwie samiczki. Po ile takie pawiki?
Po cztery dyszki.
Te ciemne, te koroniate po ile za sztukę?
A po dyszku.
Po dyszku. To wyszwanczyki?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Wyszwanczyki mamy dzisiaj naprawdę urodziły ładne wyszwanczyki. Jakby ktoś chciał kupić samczyki, kolega samiczkę poczuła.
Samce.
Także te pawiki,
Kurwa, mówię ci, że
samiczki. Po to jeszcze raz te pawiki?
Po czterdzieści złotych sztuka.
Po czterdzieści złotych za sztukę.
pranie wychodzi za złotówkę.
Tu tak po ile mamy takie pasiaczki? Pasiaczki są drzewni, pasiaki te koroniate.
Pasiaki.
Po ile?
Po dwie i pół dyszki.
Po dwie podyszki zapraszamy do Radomia. Te bociany to są po jakiej cenie?
Bociany to po siedem dych. Po pięć.
Po, ale to nie są śląskie, czy śląskie?
Nie, to na prostej głowie.
Nie. To na prostej głowie bocianów, tam ktoś potrzebował śląskich. Po siedemdziesiąt złotych takie bocianki. Ten pasiaczek co on kosztuje? sześć dych. A ten, ten tutaj, ten pawik? pięćdziesiąt złotych. To gołębie Marka, kolegi nagrywamy, mamy namiar. Proszę zobaczyć, jakie króciutkie, malutkie te białogonki. W jakiej cenie, Marek, to jasne?
Jasne, jeden samczyk pięć dych, te resztę po siedem dyszek i dwa pasiaki po dwie dychy.
Także mamy namiar do kolegi. Proszę zobaczyć, jaka białogoneczka malutka, króciutka, maluteczki. Proszę bardzo, mamy namiar do kolegi. Jest namiar do kolegi Marka tutaj. Takie perłowe tutaj po ile to mamy, Marek?
dwieście trzysta złotych.
Od dwustu do trzystu złotych. A to są, czekaj Marek, to są samiczki, a to wyloty, ale samiczki czy samczyki?
Są wyloty, samiczki, wszystkie pięć samiczek.
Wszystkie samiczki mamy, od dwustu do trzystu złotych. Kolegi Marka nagrywamy, mamy namiar. I tu Marek też samiczki, od
Tu tak samo, tak, tak, tak samo, dwieście trzysta.
dwieście trzysta złotych.
I pozdrawiamy.
No.
Pozdrawiamy kolegę z Chicago. Na pewno zdjęcia będą wysłane jeszcze dzisiaj. Ogląda Andrzeja zawsze filmy.
No dziękuję tutaj <laughs> koledzy za oglądanie filmu. Także kolega Marek, to mogę powiedzieć, że jest firma naprawdę bardzo solidna. Polecam kolegę Marka. Także tutaj u kolegi Marka żadnej ściemy nie ma lipy. Hodowca naprawdę jest bardzo w porządku, polecany. To mam takie winerki, po ile? W jakiej cenie?
Winerki, winerki, samcze.
Po ile?
piętnaście złotych.
piętnaście. Tu mam takie pawiki. W jakiej cenie te pawiki? Te czarne to są w parze.
Para parzystych sześćdziesiąt złotych.
I co one kosztują? A białe?
Białe też para parzystych pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Jak...
Będzie. Takie czepelki mamy. I po ile takie czepelki? Po piętnaście złotych zapraszamy do kolegi. Tu kolegi Wierzka. Czajki saksońskie. Nie wiesz po ile, Paweł? Kolegi Wiesława, ale nie wiem, tu są sroczki. Nie wiem po ile. Tu kolegi Pawła nagrywamy, mamy namiar. Paweł, po ile tutaj jest?
Barlet, sześć dyszek, samczyk.
Tak. Tak.
Andaluska, cztery dychy. Brązo, brązowe po trzy dychy samiczki.
Cześć.
Za pięć dych samczyk.
pięćdziesiąt złotych samczyk. Kolegi Pawła nagrywamy, mam do kolegi Pawła namiar. Tutaj kolegi Pawła nagrywamy. Paweł, co tu mamy?
A tu z, y, almond jest, samczyk.
A to są te almondy, tak?
Almond, a te takie stalowe na czarnych piórach. I sion.
I po ile?
<clears throat> Po sześć dyszek stówę ten.
Aha, ten po sześć dyszek.
Po sześć dyszek. I
Dogadały się go z ich sprawa. Tutaj mamy.
opale na bananowych i na białych pasach, samczyki po sześć dyszek. I te.
To są kolegi Pawła nagrywamy.
I para spreadów opal. Sześć sionów.
No.
sto dwadzieścia para sionów.
Parka sionów, tych połowi właśnie to są te siony sto dwadzieścia.
Ja, tak, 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 tak.
Tutaj. Ten czerwony.
Sześć dyszek samczyk. I Andalus samczyk, sześć dych.
Samczyk orzełek. Czekaj, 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 Paweł, dobra. Te wyświance, Paweł, tutaj po ile?
Para, pięć dyszek.
Pięć dyszek. Ciemne.
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. O, ten luszaczek samczyk, co on kosztuje?
Samczyk, samczyk, cztery dyszki.
Te perłowe pasiaki, to są pasiaki czy żołniki?
Stówę, stówę para pasiaków.
Stówę. A tutaj ten
Wijerek samczyk.
kosztuje?
Pięć dych.
Też kolegi Pawła nagrywamy, mamy namiar, tylko panowie piszemy w której minucie. Ja też nie wiem, o którego Pawła chodzi. Te koroniate czepelki po ile?
Cepele. Po dwie dychy sztuka.
A tutaj te Budapeszty?
Po dychu.
Po dyszku. I Mirka nagrywamy. Mirek, ten nyweczek, co to, to jest ten żółty?
Samica, samica.
Co ona kosztuje?
Cztery dyszki wołam.
Cztery dyszki, Mirek. Ceni!
Cenię.
Ceni, Mirek, powołamy to woła, wiesz, do zeżni.
Nie, ceni.
Dobra, jak ceni, Mirek ceni.
Cenię. Ale jaki ma gorset, kurwa, to się nie znajdzie taką, z takim.
Dobra. I pretensje, to wiedeńska samiczka jest ta czarna.
Tak, tak.
I co ona kosztuje, Mirek?
Sześć dych.
Sześć dyszek. Wiedeńska. Tu kolegi Mirka, co tutaj mamy, Mirek? Poczekaj no. Teraz Mirek mówimy.
Andalus, samiczka, żółta samica, almondy troje.
Troje almondy. I almondy po ile?
Ten sześć dych, a te po trzy dychy.
Po trzy dyszki. Kolegi Mirka nagrywamy, mamy namiar. Cenowe takie jaśniaczki mamy.
Po trzy pół dychy.
Po trzy pół dyszki. Sereczki są, widzę, fajne. Trzy pół dyszki. To jest egierski, widzę. Samiczka chyba ta egierska, winerek. I to są takie kasztany. Też widzę pasiaczek, bocian, ale nie ma właściciela.
Takie perłowe, nie wiem po ile. Nie wiem po ile. Tutaj yy, poczekaj.
No już czekam.
Tu kolegi Pawła nagrywamy i po ile te jaśniaczki mamy?
A rozmaicie.
To rozmaicie, powiedz co do cenę.
I po trzydzieści.
Od trzydziestu do czterdziestu złotych. Do kolegi Pawła mamy namiar. Od trzydziestu do czterdziestu złotych. Do kolegi Pawła nagrywamy. Od trzydziestu do czterdziestu złotych takie jaśniaczki dobrze gonione, dobrze pędzone. Zapraszamy tu do kolegi. Mamy namiar, tylko apel do hodowcy. Piszemy w której minucie. Od trzydziestu do czterdziestu złotych. Takie gołębie mamy. O, to jest baranek chyba, dobrze powiedziałem. Co on kosztuje? Samczyk, tak? I tutaj mamy samiczki po
To jest samica? sto pięćdziesiąt?
sto pięćdziesiąt złotych za sztukę, tak?
Tak, a tu mam samca wiedeńskiego.
I on kosztuje?
Też tu.
Tę stówkę. Zapraszamy do Radomia, bo też koledzy zaczynają króliki przywozić. Te białogony, widzę karpiaczki, ale nie ma właściciela tych gołębi. Też takie jasne, perłowe. Po ile masz te jasne tutaj?
Po dwadzieścia złotych.
Po dwadzieścia złotych, a wiedeński? Co to jest wiedeński sam?
Samczyk.
Co on kosztuje?
pięćdziesiąt.
Kończę tutaj.
No.
Takie koroniate, po ile? Proszę zobaczyć, jakie bilotki mam koroniate. W jakiej cenie?
Po, po stówce.
Po stówce, takie mas masłowe, po sto złotych.
Ta, dwa samce.
Ile te jaśniaczki mamy?
pięćdziesiąt.
Po pięćdziesiąt ceny wywoławczy kolega mówi, pięćdziesiąt złotych za sztukę, a ten winerek to kosztuje troszeczkę, nie? Tamten i ten. Po ile?
No, półtorej stówy za parkę.
Półtorej stówy za parę. Te jaśniaczki takie mamy. Ja, w jakiej cenie? Nie wiadomo, tak? Innego. To byś wtedy sam chciał. Tutaj te, proszę bardzo, Budapeszciki, tamten żółty, po, po ile?
Widymy to, widymy nagrać.
Ja wiem, to widzimy. Te widymki po ile tutaj?
Stówkę para.
Stówkę parka parzysta tych widym. To jest rysio tamten. Co ten rysio kosztuje?
Rysie para tyś jest.
Jest, o, proszę bardzo, żółty taki, czerwony. Parka tych rysi. Co one kosztują te rysie?
Stówę.
Stówkę. A te ciemne po ile koroniate?
Po trzy dychy.
Po trzy dyszki zapraszamy do kolegi. Tu kolegi nagrywamy, proszę bardzo. Tu są takie pod kijek, pod tyczkę różne. W jakiej cenie mamy tutaj?
Tak, po, po piętnaście, po dwadzieścia.
Od piętnastu do dwudziestu złotych. Zapraszamy do Radomia. Tu mamy, widzę, że pasiaki koroniate. To takie mamy też gołębia. Po, jaka cena? Nie, nie wiadomo. Nie ma, nie wiadomo, proszę bardzo. Bociany są też fajne. Wszystkie gołębie są zresztą takie widać naprawdę fajne. Dzisiaj jest bardzo duży targ, bardzo duży, duży rynek. Nie wiem, w jakiej cenie te perłowe. Broni kolega po sto pięćdziesiąt złotych te perłowe za sztukę, ale ja nie chcę nic tu za kogo mówić. Fajne te boki żółte, ładny kolor. Ile, ile parka tych boków jest?
Nie, dwie samiczki.
Samiczki, po ile te boki?
Po trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych, a prawdopodobnie czytamy komentarze pod filmem, piszemy w której minucie. A te perłowe takie przedłużone po ile tutaj są?
Po czterdzieści pięć złotych.
Po czterdzieści pięć złotych. Ża- żałobniczek.
Trzy dyszki.
Trzy dyszki.
Samczyk.
Proszę bardzo. Tutaj po ile tak ten, ten bok, ten śląski tarczowy?
siedemdziesiąt złotych.
Te wywrotki żółte?
Po siedemdziesiąt złotych. Wszystko prawie po siedemdziesiąt.
Po siedem. No widzę, że tutaj jest krakusik żółty, mało krakusków. Wywrotki są te, te żółte.
Tak.
I po ile te wywrotki?
Siedem dych para.
siedemdziesiąt złotych parka. Zapraszamy do Radomia. Dobra. Też mamy takie jaśniaczki, pasiaczki, ale nie znam ceny. Nie ma właściciela, hodowcy też kupują ładne, jasne. Tu mamy wiedeńskie. Nie ma właściciela. Ja wiem, dlatego mówię, mówię tak, też tu mamy wiedeńskie, proszę bardzo. Też wiedeńskie czarne w Budapeszcie. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, hejka. I brudeczki fajne, pasiaczek, chyba parka parzysta. Chcę te brudki wychwycić. Ładne te brudki są, ale nie wiem ile, po ile kosztują. Dziękuję wszystkim. Ładne te brudki są. Patrz. Ta pasiaczka widzę fajnie. To po ile ta, ta pasiaczka tatka, gładka tutaj? Co ona kosztuje?
Cztery dychy.
Cztery dyszki, koroniate pasiaczki.
Trzy dychy. Trzy dychy.
Po trzy dyszki za sztukę Budapeszty.
Po dwie dychy.
Po dwie dyszki, proszę bardzo, Budapeściki czyściutki. Zapraszam do Radomia. Bardzo duży targ, bardzo duży rynek. A ten biały ogon tutaj.
Pięć dych.
Ceny mówią koledzy w Radomiu wyjściowe. Proszę zobaczyć, jak się prezentują te Budapeszty. W ogóle wszystkie. Zapraszamy do Radomia.
Za nagrywanie.
Momencik. Wszystko to ten śląski tarczowy samczyk po osiemdziesiąt złotych sztuka. Też gołębie koska nagrywamy.